Na razie rząd stara się zachęcić Polaków do szczepień, ale rozważa także scenariusz wprowadzenia ich obowiązku, mówił dzisiaj podczas konferencji prasowej minister zdrowia Adam Niedzielski.
W pierwszej kolejności zastanawiamy się nad szczepieniem medyków, czyli tej grupy zerowej, która miała priorytet w szczepieniu, mówię tutaj o okresie grudniowo-styczniowym. Ale na razie decyzje nie zostały podjęte, żeby ten przymus wprowadzić. To samo jeśli chodzi o różne pojawiające się rozwiązania dotyczące różnicowania dostępu do różnych usług ze względu na fakt bycia zaszczepionym.
Do dziś w całym kraju wykonano 33,5 miliona szczepień, z czego około 18 milionów osób przyjęło pierwszą dawkę, a blisko 17 milionów jest w pełni zaszczepionych.
To są liczby z jednej strony duże, ale z drugiej strony wciąż niesatysfakcjonujące. Dzisiaj mamy taką sytuację, że osób, które przyjęły co najmniej jedną dawkę szczepienia bądź są zarejestrowane i w ciągu najbliższych dni przyjmą szczepionkę, to wśród pełnoletnich osób to jest 56% populacji. I proszę Państwa, niestety też widzimy, jak cały czas spada liczba rejestracji.
O tym, że czwarta fala koronawirusa może wkrótce nadejść, świadczą liczby. Od 4 dni liczba zakażeń w całym kraju nie spada poniżej 100 dziennie. Tylko dziś odnotowano ich 108, najwięcej na Śląsku.
Wczoraj było 9 zakażeń na całe województwo śląskie, dzisiaj już jest 20, czyli tutaj zdecydowanie podwoiła się ta liczba osób, które zachorowały na koronawirusa. No i niestety z zapowiedzi ministra zdrowia wynika, że możemy spodziewać się kolejnych wzrostów w ciągu następnych tygodni. Niestety przygotowujemy się do kolejnej fali, czwartej już fali na jesień.
Jeśli ta się pojawi, niewykluczone, że czekają nas kolejne obostrzenia. Dziś minister zdrowia mówił także, że rozważane będzie wprowadzenie ich regionalizacji, tak jak kilka miesięcy temu.
Festiwalowy sezon powoli się rozkręca. W tym roku będzie stał pod znakiem dużych kontrowersji. Powód to szczepienia. Oprócz 250 osób w wodzisławskim koncercie reggae, czyli najcieplejszym miejscu na ziemi, mają wziąć udział tylko zaszczepieni. Przynajmniej teoretycznie.
Jeżeli ktoś segreguje, to ustawodawca. Jeżeli ktoś ma pretensje do tak napisanego rozporządzenia, to niech dzwoni do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. My musimy dostosować się do przepisów obowiązujących po to, żeby w ogóle zorganizować festiwal. I to jest najważniejszy cel.
Natomiast miasto nie ma żadnych możliwości prawnych, aby weryfikować certyfikaty na tak zwanej bramie i tych kontroli nie będzie prowadzić. Wierzymy w oświadczenie osób, które akceptują regulamin imprezy, gdzie wszystko jest bardzo dokładnie zapisane.
Jest tam zapis mówiący o tym, że kupujący bilet ma zaświadczenie o wykonaniu szczepienia. Obsługa tego sprawdzać nie będzie, a czy w sobotę pojawi się sanepid lub inne służby, tego nie wiadomo. Na pewno organizacja wydarzeń tego typu to sporo kombinacji.
Imprezy masowej. Myśmy też patrzyli na te festiwale, które są w Polsce, ich tak naprawdę jest niedużo, żeby zobaczyć, jak organizatorzy sobie radzą z tą całą sytuacją.
O dyskryminacji i segregacji sanitarnej piszą nie tylko potencjalni uczestnicy letnich wydarzeń. W tym tygodniu głośno zrobiło się też o hip-hopowym zespole Molesta Ewenement. Raperzy zrezygnowali z występu w Parku Śląskim, bo nie zgadzają się na występ dla publiczności, która ma być selekcjonowana. Wbrew temu organizatorzy promują wydarzenie tak i jasno stawiają sprawę szczepień.
Komentarze mówiące o segregacji i naszym wykluczaniu osób są całkowicie błędne, ponieważ mamy tutaj dobrowolność w uczestnictwie w wydarzeniu. To jest wydarzenie komercyjne, na które trzeba kupić bilet, a my staramy się zrobić wszystko, aby nie dopuścić do kolejnego lockdownu i między innymi promujemy szczepienia wśród wszystkich osób, które chcą uczestniczyć w wydarzeniu i mamy w tym wspólny interes. Jesteśmy w branży eventowej, która dostała bardzo mocno od ostatnich lockdownów, w związku z czym nie możemy doprowadzić do tego, aby sytuacja się ponownie powtórzyła na jesień.
Na teren Fest Festiwalu, który potrwa od 11 do 14 sierpnia, uczestnicy wejdą na podstawie pisemnego oświadczenia, certyfikatu szczepienia w aplikacji mObywatel, dokumentu z portalu gov.pl lub unijnego certyfikatu. Kryzys w PKM Katowice. Brakuje kierowców, przez co jest duży problem z realizacją kursów. Tylko w ciągu tygodnia z rozkładu wypadło ponad 350 kursów realizowanych przez katowickie przedsiębiorstwo.
Czyli nie tylko przewoźnik nie otrzymuje wynagrodzenia, które powinien dostać zgodnie z umową, ale także nakładana jest dodatkowo kara finansowa.
Problemy przewoźnika odbijają się przede wszystkim na pasażerach. W ostatnim tygodniu na specjalnej stronie Zarządu Transportu Metropolitalnego, gdzie pojawiają się informacje o utrudnieniach, było pełno takich komunikatów. Wydaje się, że autobusy odjeżdżają jeden po drugim, ale to złudzenie, bo niezrealizowanych kursów nie widać.
Tą sytuację po prostu nie tolerujemy, dlatego zareagowaliśmy błyskawicznie i już 15 lipca przesłaliśmy do przewoźnika pierwsze upomnienie. Teraz oczekujemy przedstawienia skutecznego planu naprawczego.
Liczymy, że te uchybienia, które teraz dotyczą PKM-u Katowice, zostaną jak najszybciej rozwikłane.
Czy tak będzie, nie wiadomo, bo przedsiębiorstwo nie chciało zabrać głosu w tej sprawie. Powodem dużych problemów są braki kadrowe. Powrót turystyki spowodował, że wielu kierowców, którzy zatrudnili się w komunikacji miejskiej w czasie pandemii, teraz wróciło do poprzedniego zajęcia. PKM przedstawił dzisiaj propozycję, jak sytuację poprawić, ale ZTM dopiero będzie je analizował.
Blisko 23 miliony dotacji z Unii Europejskiej. Chodzi o poprawę efektywności energetycznej oraz odnawialne źródła energii w gminach w przestrzeni zarówno publicznej, jak i mieszkaniowej.
Oczywiście to też odpowiedź na zmiany klimatu, na czystsze powietrze i na tym nam szczególnie zależy w województwie śląskim. To znajduje odpowiedź w strategii województwa Zielonej Śląskiej 2030. Dzisiaj to kwota ponad 22 milionów złotych pochodzących z środków Unii Europejskiej, z funduszy europejskich, ale oczywiście programujemy nowy regionalny program operacyjny i pragnę Państwa zapewnić, że ten priorytet związany z tym zielonym naszym Śląskiem znajdzie wielkie odzwierciedlenie również w puli środków, alokacji środków, która zostanie na ten cel zapewniona.
Prawie 3 miliony złotych otrzymał Żywiec, gdzie konkursowy projekt dotyczy termomodernizacji budynków przedszkola oraz Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Całkowity koszt inwestycji to kwota blisko 3,5 miliona złotych.
Cieszymy się bardzo, że dzisiaj możemy podpisać i otrzymamy po prostu te środki. Jak wiadomo, termomodernizacja to nie tylko sama termomodernizacja, ale to również się wiąże przecież z wymianą źródeł ciepła i z innymi elementami. I to się przyczynia do tej całej strategii, którą od wielu, wielu lat zarówno Urząd Marszałkowski, jak my wszystkie gminy, miasta prowadzimy w kierunku ograniczenia smogu, ograniczenia zanieczyszczenia powietrza.
Na walkę o czyste powietrze pokaźną sumę otrzymał powiat cieszyński. To prawie 6 milionów złotych. Środki pozwolą poprawić efektywność energetyczną budynku jednej ze szkół w Ustroniu oraz hali sportowej w Cieszynie. Sam Cieszyn natomiast otrzymał dodatkowy milion złotych na projekt związany z likwidacją niskiej emisji w centrum miasta.
My mamy plany na następne lata, na następne etapy. Miasto Cieszyn, właściwie zabudowa w mieście Cieszyn w samym centrum. To są w większości stare kamienice, które wymagają tego, żeby zarówno je termomodernizować, jak też zmieniać źródło ciepła. Także my będziemy kontynuować te plany i chętnie sięgniemy po następne środki.
Dotacje pochodzące ze środków unijnych otrzymała też m.in. Bielsko-Biała oraz gminy Jeleśnia, Czechowice-Dziedzice i Ochotnicza Straż Pożarna w Dankowicach.
Śląska Izba Lekarska zachęca mężczyzn do regularnego badania pod kątem nowotworów, bo mężczyzn w przeciwieństwie do kobiet trzeba zachęcać. Wśród nich profilaktyka jest zdecydowanie mniej popularna, a ryzyko występowania nowotworów u panów jest równie wysokie jak u kobiet, zwłaszcza po osiągnięciu pewnego wieku.
U mężczyzn po 50 roku życia rak stercza to jest zdecydowanie nowotwór, który przeważa i jest tym, który jest numerem jeden. U mężczyzn na Śląsku notujemy corocznie 2000, około 2000 nowych rozpoznań raka prostaty na różnym etapie. Niestety nie wszystkie są uleczalne. Nowotwór niestety nie daje objawów, jeśli jest we wczesnych fazach rozwoju, w związku z czym kluczowe są akcje profilaktyczne i nagłaśnianie problemu.
Dlatego w ramach promocji profilaktyki męskich chorób nowotworowych 12 lekarzy wzięło dziś udział w wyjątkowej sesji zdjęciowej do kalendarza Silni Mężczyźni. To już druga edycja akcji.
Najważniejsze jest to, że tutaj pozując przed obiektywem aparatu, odsłaniając się nieco w sposób bardzo delikatny, bardzo wysublimowany, lekarze podkreślają to, że w profilaktyce nie ma miejsca na wstyd. I to jest takie nasze główne przesłanie. W profilaktyce nie ma miejsca na wstyd i po prostu tym badaniom powinniśmy się poddawać zarówno mężczyźni, jak i kobiety.
I to właśnie na badania profilaktyczne zostaną przeznaczone pieniądze, które ze sprzedaży kalendarza uda się zebrać. Pomysłodawcy akcji przyznają, że poprzednia edycja kalendarza z udziałem kobiet cieszyła się dużym zainteresowaniem.
W przypadku silnych kobiet były to badania USG piersi i ponad setka kobiet została przebadana za darmo. W tej edycji, czyli Silni Mężczyźni 2022, która będzie dostępna już we wrześniu na biegu Ubiegamy się o zdrowie 4 września, będziemy zbierać fundusze, aby zasilić nasze konto i przekazać je na cele dokładnie takie same, czyli na badania profilaktyczne dla mężczyzn.
Jak się okazuje, lekarzy modeli tegorocznej sesji nie trzeba było namawiać. Specjaliści z różnych dziedzin medycyny jednogłośnie wychodzą z założenia, że takie akcje należy promować szeroko.
Minutę. To znaczy zostałem oznaczony w poście na Facebooku poszukującym lekarzy z Śląskiej Izby Lekarskiej, którzy chcieliby wziąć udział w akcji tego kalendarza. I dokładnie tyle mi zajęło znalezienie adresu e-mailowego, żeby wysłać swoją kandydaturę.
Myślę, że sama idea jest niezwykle ciekawa, zwłaszcza wśród nas lekarzy, którzy my często zapominamy o własnym zdrowiu. Jesteśmy ukierunkowani na swojego pacjenta i czasem okazuje się, że sami zostajemy tymi pacjentami, a w odniesieniu do tak ważnej inicjatywy no nie mogło być innej odpowiedzi.
Kalendarz będzie dostępny w sprzedaży internetowej, będzie można go kupić również w siedzibie Śląskiej Izby Lekarskiej. Planowane są także akcje promocyjne.